A walk in the park. I've got to get some sense back into my head. I'm in the dark and I can't see where I'm being led. I'd give the world to set the clock back.
No co jest? Czego tak krótko? Przecież to bardzo piękny
No bo, ale
Wiesz co, przestań ty się wreszcie afiszować z tymi swoimi
program.
tak, nie, pan Marcin, niech pan...
ciągotami. Co ty takiego widzisz w tych babach?
Bardzo proszę pana.
A ty nic nie widzisz?
Nie, kochany, ja patrzę na kobiety zupełnie inaczej.
Od dawna?
Od początku?
Boże, jak ci z tym?
Panowie, nie, ja przypominam panom, że jesteśmy w domach u naszych telewidzów i oni oczekują od nas, że będziemy rozmawiali o różnych innych rzeczach, a nie wyłącznie o tym, no.
Też tak uważam, panie Bronisławie. Boże.
Nie, w porządku, ale dobrze, nie, niech pan, dobrze, niech pan...
Panie redaktorze. Widzicie? Przez was zaczynam się już z nerwów spoufalać. Który to jest program?
Pierwszy.
A co na drugim?
Też pierwszy, albo drugi.
Zobacz, co na pierwszym. Można?
Tak, bardzo proszę, nie, no w końcu panowie jesteście naszymi gośćmi, oczywiście.
Dziękuję.
Witam Państwa. Za chwilę najciekawsza walka tegorocznego sezonu. Proszę Państwa, na podglądzie widzimy, że jeszcze nie ma zawodników w ringu, a więc mamy chwileczkę czasu. Przedstawię Państwu ekspertów dzisiejszego spotkania. Proszę Państwa, a oto paczka kawy, 5 żyletek, skarpety męskie, proporczyk dla telewidza, który trafnie wytypuje wynik dzisiejszego spotkania. Nagroda ufundowana jest przez spółdzielnię wielobranżową Jasna Sprawa. Aha, już widzę, że są zawodnicy w ringu, a więc głos oddajemy naszym komentatorom z hali.
Halo, dobry wieczór Państwu. Niezwykle serdecznie witamy wszystkich miłośników mocnego uderzenia. Za chwilę jubileuszowa walka tegorocznego sezonu, stawka duża. Księgowi nie powiedział ile, ale pewnie jednak sporo. Patrzymy na ring, zawodnicy już w swoich narożnikach. Jan Kneblik, ten przystojniejszy, z dwugarbnym nosem, trenuje, co z twarzy widać co najmniej od 5 lat. Jego przeciwnik, Wacław Drelich, pierwszorzędny materiał na boksera, jest młodym zawodnikiem, 29 lat, za rok zdaje maturę. Czekamy na gong, oddaję głos koledze.
Gong, ruszyli. Drelich błyskawicznie wyskakuje z narożnika, bije sierpem i poprawia prostym. Co za cep, proszę państwa, jaka precyzja, ale taki cios jest zakazany niestety gęba. Zresztą też nasz sektor intonuje 100 lat, widocznie ktoś obchodzi imieniny, nieważne, patrzymy na ring. Teraz Kneblik idzie ostro lewą flanką, zapędza Drelicha do rogu i dwa piękne ciosy w korpus. Korpus wstaje i przy pomocy ordynansów opuszcza salę, nieważne, patrzymy na ring. Co za szlachetna walka, sędzia dwoi się i troi zawodnikom w oczach, a oni walczą za żarcie, za talony i za mieszkania, nieważne. Publiczność śpiewa, część płaci, widocznie nie zna słów, nieważne. Uwaga, Kneblik wygląda trochę na zmęczonego, nosem się podpiera, potem łokciami, ale to tylko sprytny kamuflaż, proszę państwa, bo już się zrywa i z finezyjnym zwodem wyprowadza prostego, nieskomplikowanego byka. Poezja! Przeciwnikowi po ciosie opadają ręce i spodenki. Pachnie nokautem, zresztą w ogóle strasznie tu czuć.
Ale Drelich to twarda sztuka, widać, że z niejednego pieca chleb jadł taki spasiony nie. Proszę Państwa, opiera się plecami o podłogę i kontroluje walkę, mimo iż nie jest mu to na rękę przydeptaną zresztą przez sędziego.
Tak jest, proszę Państwa, co widzimy? Teraz Kneblik w ataku lewym prostym, Drelich odbija kolanem, ciekawe co mu odbił i sam przechodzi do natarcia, ale Kneblik dzielnie się trzyma za liny, oderwać go nie można, sędzia przerywa. Po cholerę krzywdy sobie nie zrobią. Teraz Drelich w ataku bije szybką serię na górę i niespodziewany celny cios na dół. Jezus Maria, w co celny! Pod Kneblikiem wyginają się nogi, cudem przetrzymuje kryzys i wypuszcza celną kontrę. Drelich rekontruje z jednoczesną blachą w czoło i proszę Państwa, sensacja! Kneblik na deskach, czyli tak jak było wczoraj ustalone. Koniec! Koniec, proszę Państwa!
Tak jest koniec tego pięknego sportowego widowiska, będącego ukoronowaniem pracy zawodników, trenerów, działaczy i wszystkich ludzi dobrej woli. Nieważne, proszę Państwa, kto zwyciężył, liczy się idea i wychowawcza rola tej pięknej dyscypliny. Patrzymy na mistrza, szczęśliwy, minęła ta czupurność, zostało szlachetne uczucie tępego zadowolenia. Popodbijane oczy promienieją, na twarzy uśmiech, a gdzie zęby? Zresztą nieważne, pogryzie mu ktoś, w razie czego tylu tu przecież działaczy. Część publiczności bije brawo i porządkowych część już pogoniła za sędzią, widocznie chcą mu podziękować. Piękny sportowy gest ze strony tutejszej publiczności i tym gestem żegnamy się także już z Państwem tradycyjnym. Do usłyszenia i do zobaczenia Państwu.
No tak, więc dziękujemy naszym komentatorom. Dziękuję naszym komentatorom. Co pan o tym sądzi?
No, ma kopyto ten Drelich, inteligentny zawodnik, myślący. Jak dobrze przywali, to jest po ptakach, prawda? No i nie ma lotów też.
Dziękuję bardzo. A tak, pan jak myśli?
Jak myślę, to mnie głowa boli, proszę pana.
Dziwne, nie wydaje wam się, że ci trzej faceci jakby tacy znajomi?
No właśnie. Poza tym, czy to my ich oglądamy, czy oni nas?
<clears throat> Ja proponuję, żeby panowie nie przejmowali się takimi drobiazgami. Co? W końcu jest to telewizja, sztuka pozorów. No i różne tego rodzaju interesujące niespodzianki mogą się tu jeszcze zdarzać.
Może ma pan rację. Herbaty już można pić?
Tak.
O Boże, zaczyna się.
Tak. Nie, w porządku, ja bardzo przepraszam, są też paluszki. Bardzo proszę, częstujcie się panowie. Czym chata bogata, jak to mówią.
Widzimy, ale nie mamy pretensji. Przecież to pewnie nie pana wina.
Może uspokój się. Przepraszam najmocniej, panie redaktora.
A która moja herbata?
Ta bez cytryny.
No wszystkie są bez cytryny.
No to właśnie któraś z tych.
Dajcie mi wreszcie coś powiedzieć. Przepraszam najmocniej, pana redaktora.
I cukru też nie ma?
O rany, zachowuj ty się. Przecież pan redaktor nie będzie dla swojej przyjemności wywlekał z domu swojego cukru i tu przynosił.
No rzeczywiście, raczej.
To tu nie ma?
Nie, widocznie słodko tu nie jest.
Ale jak?
Pij bez cukru.
Nie mogę, bo gorzkie.
Nie, ale...
Ale zdrowie, a poza tym wstrzemięźliwość jest dzisiaj dobrze widziana.
Zwłaszcza w telewizji.
Tak, a poza tym ty wiesz, ile przykrych dolegliwości bierze się z bezkrytycznego używania cukru?
Tak jest.
Tak, ile chorób z używania lepszej wędliny, tłustej śmietany, owoców cytrusowych, kawy, benzyny.
Też prawda.
Alkoholu?
Alkoholu nie. No przecież jeszcze nie brakuje.
Cicho!
A skąd wy o tym wszystkim wiecie?
Ale...
Jak skąd? Z telewizji.
Słuchaj...
W jednym magazynie znani eksperci tak mówili.
Skąd znani?
Z telewizji przecież mówiłem. A skąd mieliby być znani? Nie oglądałeś tego?
Nie.
A trzeba oglądać, bo skąd się tego wszystkiego rzetelnie dowiesz? A zdrowie najważniejsze, co nie, panie redaktorze?
To oczywiście prawda, ale ja tak patrząc na panów nie zakładam, żebyście akurat wy mieli jakieś zasadnicze kłopoty ze zdrowiem.
Ze zdrowiem też mieliśmy.
A, i to spore.
Aż mi się wierzyć nie chce.
A to wszystko przez niego. On nam tak średnio zdrowego i dostatniego wyglądu zawyża. Nawet bez opuchlizny.
Tak, a my nawet w szpitalu byliśmy.
No i słusznie. Znaczy nie, przepraszam, bardzo współczuję. Nie są to przyjemne pobyty.
No i jak wspominasz ten wczorajszy bankiet?
Boże, jak mnie głowa boli. Jaki bankiet?
No, wczorajszy jubileuszowy.
Nic nie pamiętam.
No, tyle żarcia, tyle wspomnień pięknych, wszystko za darmo i nic nie pamiętam.
Nic nie pamiętam.
No nieważne, ja wszystko pamiętam, zdecydowanie najlepszy byłeś w kankanie, siły na ciebie nie było.
W czym?
W kankanie, kochany, orkiestra rżnęła na falach Dunajca, trzech cię trzymało, ale i tak swoje odtańczyłeś, tylko te, no, flanelowe miałeś trochę za szerokie i to, rozumiesz, psuło cały efekt. Strasznie ci się wiówały.
Zaraz, poważnie mówisz, ja kankanie.
No nie tylko, taniec z szablami też, kochany, wszyscy się chowali, gdzie popadło.
Boże.
Albo taki twój walczyk na dwa fopa z mimowolną promenadą. Poezja, kochany, skonać można było. Ty rozumiesz, jako ta promenada leciałeś pierwszy i wyłeś, a za tobą trzech osiłów ze służby porządkowej. Cuk mieliście straszny, bo parkiet świeżo pastowany. I gdyby ci się troki nie poplątały, to byś im uciekł.
Ale nie uciekłem.
Nie, wyciągnęli cię spod stołu, ale zanim cię wyciągnęli, ty wiesz, jaki był cyrk, ręce miałem podeptane, jak to w tłoku, ale wszystko widziałem wyraźnie. Wyobraź sobie, chcieli ci okrakiem przeciągnąć przez nogę od stołu bankietowego i nie mogli, we trzech nie mogli.
Rzeczywiście dziwne. A ja co?
No ty nic, ty pokrzykiwałeś tylko dzielnie, wać panowie, tylko równo nawlekajcie i robiłeś mostek.
Rany boskie, nic nie pamiętam.
No, dlatego ci opowiadam, a w ogóle szkoda, że tego nie widziałeś.
Boże, jak mnie głowa boli. Słuchaj, tylko szczerze, gdzie ja miałem spodnie?
Szczerze. No, to ja je miałem.
Skąd ty je miałeś?
Sam mi je założyłeś, powiedziałeś, przyjacielu kochany, jest bankiet, są goście, nie możesz chodzić jak łachmyta owinięta w obrus, zdjąłeś i mi założyłeś.
Dobrze, a gdzie ty miałeś swoje?
No jak zwykle przy orkiestrze, strasznie mnie zamoczyli przy tych jubileuszowych toastach, więc zdjąłem i powiesiłem przy seksafoniście, żeby przeschły, a sam poszłem się trochę przejść. Potem wracam, rozumiesz, widzę tak, koszula wisi, krawat też, buty są, a spodni nie ma.
Może spadły?
No skąd cały parkiet obszedłem, kamień w wodę. No nieważne, to wszystko drobiazgi. Grunt, że bankiet był prima.
Czy ty coś jeszcze, nie daj Boże, pamiętasz?
Wszystko! Przypominasz sobie, jak żeby ożywić salę, ogłosiliśmy odbijanego. Komu się głośniej, znaczy, kto głośniej odbije.
Boże, takie coś też było?
To był dopiero kulturalny konkurs. Dyplomy przyznawaliśmy.
Jakie dyplomy?
Dokładnie nie pamiętam, leżały jakieś grunt, że wszyscy mieli dyplomy, tylko ci ostatni po pół by nie wystarczyło. Tak.
I to wszystko.
A skąd? Potem ty, żeby rozbawić salę, wystąpiłeś w popisowym numerze Wszystkiem jest do twarzy w sosie pomidorowym. Cały zapas z bufetu na to poszedł. Bombowa zabawa.
Tylko włosów później nie można rozczesać.
Boże kochany.
A potem z tuzinem innych gości robiliśmy węża czy glistę, dokładnie nie pamiętam, bo mnie zawinęło pod parapet, ale słyszałem, jak wołałeś, że bar wzięty i organizowałeś krucjatę, żeby go odbić pochańcom.
Coś pamiętam, chyba go nawet odbiliśmy.
A jak? Razem ze ścianką działową. A ty spod gruzów tej ścianki wołałeś do bufetowej. Heleno, kurcewisiowno, ty moja wolnaś ty czy zajętaś ty? A w końcu się uparłeś, że zrobisz salto w przód specjalnie dla pań.
Siebie znam, zrobiłem.
A jak?
Jak wyszło.
No tak pół na pół, znaczy pół na podłogę, pół na kubeł od szampana, ale za to z mimowolnym okrakiem i oczywiście ze śmiechu można było zdechnąć.
Słuchaj, nam jednak coś musiało zaszkodzić.
Ja tak właśnie tłumaczyłem to sierżantowi, ale wyraźnie nie chciał uwierzyć.
Może to jedzenia, nie? Było za dużo. Niezwyczajnie. Sierżant, ten twój znajomy.
Nie. Twój znajomy, ty mu przecież składałeś życzenia, aż żeście się wywalili. Ja tylko wołałem gorzko i śpiewałem 100 lat.
Wiesz? To nie był mój znajomy.
No wiem, zaraz potem jak wstaliście wiedziałem, że nie.
Dobrze, że nas tu przywieźli, a nie do izby wytrzeźwień.
No musieli tutaj, przecież w izbie nie mają ani bandaża, ani gipsu, ani plastrów też nie mają.
Ciekawe, kiedy nas wypiszą, nie?
No, przez parę dni zmiany opatrunków, potem zdjęcie gipsu i szwów i tych plastrów, to zejdzie.
A sińce?
To też zejdą. Zresztą zaraz się pewnie dowiemy.
Boże, jak mnie głowa boli.